Ludzi wolnych i świadomych, którzy chcą wyrazić swój niepokój. Każdy z nas ma wolną wolę i chce korzystać w pełni ze swoich praw. Żądamy przestrzegania praw w Polsce. Nie jesteśmy antyszczepionkowcami, jak opisują nas niektóre kłamliwe media. Niestety z naszego regionu, niestety z naszego regionu jest to bardzo przykre. Więc po raz kolejny oświadczamy, walczymy o prawdę, której jest mało. Chcemy poznać wszystkie fakty za i przeciw dotyczące szczepień. Nie chcemy być królikami doświadczalnymi. Walczymy o wolność, którą chcą nam odebrać. Chcemy sami podejmować decyzje, czy chcemy brać udział w eksperymencie medycznym. Walczymy o poszanowanie i przestrzeganie konstytucji. Chcemy zaprzestania łamania praw, które ona nam zagwarantowała. Chcemy równego traktowania bez względu na poglądy, wygląd skóry, a więc każdy z nas jest wolny i ma prawo decydować o swoim własnym losie i życiu. Zaczynamy. I zdrowiu przede wszystkim.
No, tu jest Robert. Zapraszamy także zaszczepionych zdrowie, nie obrażaj, nie osądzaj, uszanuj każdy do swoich dzieci. Cierp, szanuj się. Też trzeba, to wiesz, trzeba to... Później wiesz, będą będą przekręcać.
Dobrze, klęska czołem! Elegancko.
No, no wtedy taka była pogoda.
To wszystko było powiązania polityczne. Kto, co, za